Gigantyczna sensacja. Lewy trafił, ale może być wściekły. Bayern Monachium sensacyjnie przegrał z FSV Mainz. Gol Lewandowskiego w końcówce. Bayern Monachium przynajmniej przez 24 godziny będzie musiał poczekać na świętowanie kolejnego Mistrzostwa Niemiec. Bawarczycy niespodziewanie przegrali bowiem z FSV Mainz 1-2 i, nieznacznie, ale jednak, skomplikowali sobie drogę do tytułu. Wracający po kontuzji Robert Lewandowski znalazł sposób na bramkarza rywali w samej końcówce. Przed spotkaniem wśród kibiców Bayernu kluczowe były dwa tematy. W przypadku zwycięstwa w Mainz Bawarczycy zapewnić sobie mieli dziewiąte z rzędu Mistrzostwo Niemiec, nie dając już nawet matematycznych szans na pogoń RB Lipsk. Pomóc miał w tym najlepszy piłkarz świata, Robert Lewandowski, który wracał do składu Bayernu po niemal miesięcznej przerwie spowodowanej kontuzją kolana. Fani liczyli dni od ostatniego występu Polaka, prosząc go w mediach społecznościowych o jak najszybsze ponowne zjawienie się na boisku. Sam Lewy, jak i sztab Bayernu nie zamierzali ryzykować i występ snajpera był możliwy tylko w przypadku stuprocentowej pewności, że jest zdrowy. Zgodnie z oczekiwaniami kibiców i przewidywaniami mediów, trener Hansi Flick, który zapowiedział, że po sezonie pożegna się z klubem, postawił na Lewandowskiego już od pierwszej minuty, dając mu maksymalne szanse na pogoń za rekordem Gerda Muellera 40 bramek w sezonie 1971-1972. Lewy ma na koncie 35 trafień i przed rozpoczęciem sobotniego starcia 4 mecze na dogonienie i wyprzedzenie legendy. Spotkanie w Moguncji rozpoczęło się jednak sensacyjnie. Już w 3 minucie Jonathan Burkardt przejął źle wybitą piłkę przez Dawida Alabę i uderzył mocno z powietrza w sam środek bramki. To jednak mimo wszystko zaskoczyło Manuela Neuera, który zamiast pewnie złapać piłkę, odbił ją wprost do siatki. Gospodarze wyglądali znacznie lepiej od obecnych i co bardzo niemal pewne przyszłych mistrzów i nie zamierzali się zatrzymywać. Już po chwili mogła wpaść kolejna kuriozalna bramka. Robin Quaison główkował bowiem w słupek, a uczynił to sprzed pola karnego. Jak pokazały powtórki, piłka odbiła się jednak jeszcze od Leona Goretzki i trącona przez Neuera trafiła w obramowanie bramki. Ten element ratował Bawarczyków zresztą jeszcze raz, kiedy z ostrego kąta dośrodkowywał Danny da Costa, piłka odbiła się od nóg Alphonso Daviesa i słupka. Wydaje się, że golkiper Bayernu znów ją musnął, co uratowało zespół przed stratą drugiego gola.
Co się odwlecze. Jeszcze przed przerwą Mainz podwyższyło prowadzenie. Philipp Mwene mocno zacentrował w szesnastkę, z rzutu wolnego, Quaison uciekł obrońcy i mocnym strzałem głową z bliskiej odległości umieścił piłkę w bramce. Bayern w pierwszej połowie praktycznie nie istniał, żadnego zagrożenia w polu karnym rywali nie sprawiał Lewandowski, nie otrzymując dodatkowo wsparcia od kolegów. Flick nerwowo patrzył z ławki, wiedząc, że po zmianie stron sytuacja musi się diametralnie zmienić. Bayern pokazał jednak, że potrafi wychodzić nawet z poważnych opresji. Trener nie zamierzał czekać i dokonał trzech zmian, wprowadzając na murawę m.in. mającego wspierać lewego, Erika Maxima Choupo-Motinga. Pierwsze minuty drugiej połowy nie zwiastowały większych zmian w postawie Bayernu. Chwilę po przerwie Lewandowski ostro walczył Leandro Barreiro, w ruch poszedł łokieć Polaka, a rywal przez dłuższą chwilę był opatrywany, pomocy potrzebował też snajper Bawarczyków. Gracze z Monachium nie mieli pomysłu na konstruowanie akcji, a gospodarze nie forsowali tempa. Przez długie minuty obie strony nie tworzyły właściwie większego zagrożenia. W końcówce do prostopadłego podania wyszedł Lewandowski, miał dużą szansę na opanowanie piłki i minięcie bramkarza, ale ta odbiła się od nierówności na trawie i uciekła Polakowi. Lewy z niedowierzaniem spojrzał w górę. Swojego gola jednak zdobył, pokonując bramkarza w samej końcówce. Polak tym razem wykorzystał dogranie zza pleców i lekkim trąceniem piłki skierował ją do siatki. To 36. Gol Lewego. Do rekordu Muellera pozostały więc 4 trafienia i 3 spotkania. Porażka z Mainz oznacza, że Bayern na tytuł musi poczekać 2 tygodnie, aż do domowego meczu z Borussią Mönchengladbach 8 maja. Taki scenariusz zakłada jednak zwycięstwo lub remis RB Lipsk w niedzielnym meczu z VfB Stuttgart. W razie porażki graczy Juliana Nagelsmanna mistrzostwo pojedzie, po raz kolejny, do Monachium.